Często da się wyczuć, że klient kłamie i że to nie jest jego wzór.
To nie jest narzucanie mi, zrób mi to.
Całkowicie rozbijam mu ten pomysł, tłumacząc, że to jest po prostu słabe.
Chcę, nie wiem, kucyka pony w kolorze.
A w ogóle najlepsze jest, ja bym jeszcze chciał taki, taki i taki kolor, nie?
Powinien przyjść na gotowe i wszystko zaakceptować.
Podejście do tego w sposób po prostu indywidualny, że to jest nasze.
Załóżmy, że przychodzicie do tatuatora i przedstawiacie mu swój pomysł. Jak w takiej sytuacji będzie chciał pracować? Takie właśnie pytanie zadałem podczas nagrań tatuatorom. Czyli czy klient powinien lub może w ogóle brać udział w procesie projektowania wzoru? I nie chodzi o danie informacji, ponieważ to jest podstawa. Chodzi o udział w postaci projektowania razem z tatuatorem. Czyli na przykład siedzenia z nim przy jednym biurku i dawania sugestii. Nie przedłużając, musicie to zobaczyć.
Wolę dostać plan i samemu to zrobić, ponieważ jeśli ktoś się decyduje już do przyjścia na przykład do mnie i zna moje prace, to raczej powinien mi zaufać i zdać się na to, jak ja to widzę. Jak robię przeważnie jakieś motywy mocniejsze, kastety, noże, jakieś symbole nienawiści i tak dalej. No a ktoś mi przyjdzie i powie, że chce, nie wiem, kucyka pony w kolorze, no to sorry, no ale jakby no, nie zgramy się, choćby nawet siedział obok mnie i rysował to ze mną, nie pomoże. Dlatego wolę jednak dostać informację, niech ktoś zostawi mi tą część artystyczną w 100%, ewentualnie jakieś poprawki czy coś, to już na luzie.
Ja najbardziej lubię pracować w sposób, że pytam się właśnie te swoje konkretne pytania, jakie mam wątpliwości do tego wzoru, ale najlepiej powinien dać klient wolną rękę, ponieważ no, nie zawsze też on wie od strony technicznej, jak na przykład coś zrobić, jak coś dopasować do ciała, jak ułożyć kompozycję, żeby to dobrze wyglądało. Też wiadomo, każdy przychodzi, jest troszeczkę inaczej zbudowany i takie wymądrzanie się, że na przykład twarz powinna być bardziej z tej strony, bo mi się tak podoba, a ona się źle układa na przykład. No to już takiej ingerencji nie lubię, że ktoś po prostu się mądrzy, nie zna się. I raczej w tych kwestiach nie powinien się klient za bardzo jakby tak wczuwać w to, że on jest mądrzejszy ode mnie. I w sumie tylko tyle, bo jeżeli on ma sugestie pod tytułem, że no chciałby więcej kolorów albo nie chciałbym bardzo na przykład ciemnego tego tatuażu zrobić, tylko bardziej w jakichś takich jaśniejszych tonacjach czy cieniach, no to wtedy jak najbardziej, no bo to jest jakby już możemy to jakby dogadać, ale już sama kwestia dopasowania czy takie techniczne rzeczy, no to raczej już nie powinien się wtrącać.
Jeżeli jest robiony centralnie pod klienta, no to wtedy też jest ważne, tak, to co on wniesie. Jest burza mózgów, rozmowa i wtedy ustalamy, tak, co się nam podoba, co jak ma być.
Czy tak lub nie.
No, rzucić pomysł i nie być natrętnym. Owszem, czasem jest fajnie rzucić jakąś sugestię, bo kilka razy było tak, że po prostu ktoś mi powiedział, a może byśmy zmienili tutaj na przykład to, to i to, albo dodali to, to i to i okazało się, że fajnie to wyglądało, że w sensie, że efekt końcowy był naprawdę fajny, ale czasem po prostu jak ktoś ci stoi, truje dupę i mówi, wiesz co, tu jeszcze dodaj kreskę, tutaj zmień to, a w ogóle najlepsze jest, ja bym jeszcze chciał taki, taki i taki kolor, nie? Czy te kolory były na projekcie? Po prostu chodzi o to, że kilka razy kiedyś dałem się namówić na zmianę kolorów i koniec końców, przepraszam, ale wyszło takie gówno, że nawet już nie chciało mi się później tego komentować. Nie wiem, no ktoś tam niby był zadowolony, ale jak na to patrzyłem, to nawet nie chciałem się pod tym podpisać, no. Czy nie mówię już tutaj o kwestii technicznej, po prostu nie podobało mi się zestawienie kolorów i wszystkiego, no. Czasem po prostu jest chyba lepiej zostawić, albo sobie czegoś nie zrobić, albo zostawić tatuatorowi chociażby na tyle wolną rękę, jak już jest gotowy projekt, no to po prostu niech już tak będzie, no.
To zależy, w jaki sposób uczestniczy w tym tworzeniu wzoru, bo ogólnie ja lubię pracować z klientami na bieżąco, na żywo, nie przez konwersację. Uważam, że fajne jest to, że klient ma jakiś swój wkład w ten tatuaż, że na bieżąco rozmawiamy o tym, co się dzieje, o tym, jak ten tatuaż wygląda, możemy to sprawdzić już na miejscu. I to jest spoko, fajnie, kiedy ktoś mówi, a słuchaj, zróbmy tutaj coś takiego i faktycznie jest to dyskusja. No to nie jest narzucanie mi, zrób mi to, kropka. Tylko jakby faktycznie to jest takie, trochę takie przepychanki, że ja powiem troszeczkę swojego, on troszeczkę swojego i gdzieś dojdziemy do takiego złotego środka, gdzie oboje jesteśmy zadowoleni i uważam w ogóle, że to są najlepsze projekty. I dojdziemy do takiego konsensusu fajnego.
Czasami to jest źle, jak klient na 100% ma uczęście w projektowaniu tatuażu, bo wtedy tatuażysta po prostu nie ma takiej wolnej przestrzeni artystycznej. Tatuażysta wykonuje wizję klienta, a nie swojej. To jest dla klienta i to będzie całe życie z klientem, ten tatuaż. No tylko jedna rzecz, ma być to gdzieś, mi się wydaje, ma być tak 50 na 50, ponieważ jak nie zastawiasz czasami tatuażyście takiej artystycznej przestrzeni, no to wtedy niestety to już się robi taka usługa bardziej niż tatuaż, niż coś takiego artystycznego.
To wszystko zależy od tatuażu, od stylu tatuażysty i od tego, jaką osobą jest tatuażysta, no nie? Ja jestem jak gdyby takiego zdania, że jeżeli ktoś przychodzi do jakiegoś tatuatora po tatuaż od niego, w jakiś sposób godzi się na jego stylistykę, na jego charakter, też i sposób pracy. Oczywiście powinien uczestniczyć klient, natomiast myślę, że to powinno być partnerstwo, a nie dyktatura, no zdecydowanie nie. Partnerstwo.
Dla klienta, szczególnie osoby, która robi sobie pierwszy tatuaż, jest to bardzo istotne, żeby każdy tatuator miał indywidualne podejście do tej osoby. Artysta powinien mieć jakąś przestrzeń operowania swoją wizją Aczkolwiek wiadomo, że istotne są pewne główne aspekty tego, kto co chce mieć konkretnie. W moim przypadku sprawdza się to, jak dostaję jakieś ramy, tak? Jeżeli osoba nie jest na 100% zdecydowana co do samego wzoru albo pomysłu, to wtedy podczas rozmowy dowiaduje się lepiej, czego ona oczekuje, ale jeżeli ktoś miałby nade mną stać i faktycznie pokazywać mi, nie wiem, że ta linia powinna być trochę w prawo, a ta powinna być trochę inaczej, no to byłoby to dosyć krępujące albo irytujące po prostu.
Klient powinien jednak brać udział, jakby po pierwsze wybrać sobie dobrze tatuatora, który będzie go tatuował, żeby się stylami zgrali. Ja osobiście lubię sobie spokojnie przegadać z osobą tatuowaną, co będziemy robić i jak będziemy robić, ale przy samym projektowaniu, no to ma tutaj kanapę, a ja potrzebuję przez tę godzinę, półtorej pobyć sobie sam w swoim świecie, powymyślać, jak to ma być wykonane. Potem konfrontujemy moje pomysły z jego pomysłami i z jego widzimisię i gdzieś musimy stanąć po środku, tak żeby było to no, jakby dobrze i fajnie złapane. No niestety, no artysta to taka trochę, wiesz, no artystyczna prostytutka, no jakby nie patrzeć. Trzeba zrobić klientowi dobrze, nie? Ma się podobać.
Gorsza czy lepsza, tak?
To jest. <laughs> Droższa czy tańsza. Jak z fajkami.
Fajnie jest przemyśleć sobie pomysł, no nie? Co się chce przede wszystkim, żeby go jakoś ciekawie przełożyć w taki oryginalny sposób, żeby to nie było powielanie cudzej myśli, tylko podejście do tego w sposób po prostu indywidualny, że to jest nasze, stricte z nami związane i przerobić. Wiadomo, są tatuaże, które są po prostu ładne, podobają się, są tatuaże, które są oklepane, więc tak, fajnie sobie przemyśleć temat. Jeśli się totalnie nie wie, co się chce, no to dobrze jest przyjść po prostu wyluzowanym, z czystą głową, żeby sobie na luzie usiąść, porozmawiać, dojść jakoś do tego, na pewno nie przychodzić nawalonym na kacu, bo wtedy w ogóle wszystko jest ciężkie, nawet podniesienie telefonu, żeby do niego zajrzeć.
Nie, lubię przegadać z klientem to, co ma do zrobienia i zacząć projektować i na każdym etapie jakby mieć go pod ręką, że tak powiem, bo wtedy nic nie trzeba zmieniać pod koniec, nie trzeba zmieniać całego projektu, tylko na przykład na etapie szkicu, czy potem konturu, czy czegokolwiek innego. Masz tą opcję, że wiesz, czy klientowi się podoba to, czy nie. Jeśli nie będzie mu się to podobać, no to zmieniasz już z bazy, a jeśli będzie, no to lecisz dalej, tak? A nie musisz potem myśleć o tym, żeby zmieniać i robić kolejny wzór od nowa, tak?
Na pewno wszystkie wskazówki od klienta, właśnie opisy, zdjęcia inspiracyjne, jakie tatuaże mu się podobają, jakie style mu się podobają, nawet ilustracje, czy nawet jakieś zestawy kolorystyczne. To wszystko jak najbardziej jest przydatne i jak najbardziej to tego oczekuję od swojego klienta. Ja osobiście nawet czasami lubię usiąść przy kimś i narysować wzór przy nim, razem z nim, żeby wprowadzać zmiany czy łapać pomysły w tym samym czasie.
Żeby osoba, dla której robię wzór, mogła tak samo uczestniczyć w tym jak ja. Wiadomo, że to ma swoje granice, bo nie chciałabym właśnie, żeby ktoś wyrywał mi powiedzmy ołówek z ręki i stwierdzał, o nie, tu będzie lepiej ta kreska wyglądała, albo w ogóle nie, weź wyrzuć ten pomysł do kosza, ja sobie narysuję to sam lepiej. To jest za dużo troszeczkę, ale wiadomo, że tego komfortu pracy przy kliencie też nie mam zawsze, raczej praktycznie w ogóle. Miałam tylko kilka takich okazji, żeby popracować razem z klientem w tym samym momencie. Jeżeli już robię coś na odległość, bo wiadomo, raczej mam kontakt z klientami przez internet, to faktycznie wolę dostać po prostu dużo informacji, wielki zbiór inspiracji, który mnie pozwoli pokierować, żeby stworzyć wzór odpowiedni dla klienta, taki jak mu się spodoba. I potem opublikowanie go tak naprawdę dzień przed sesją lub w dniu sesji, żeby można było wprowadzić jakieś tam drobne poprawki, żeby też nie szaleć za bardzo powiedzmy z tworzeniem całkowicie nowego wzoru, tam trzech wzorów od zera, bo to też się mija z celem, to też jest mój czas i wiadomo, że ja poświęcam swój czas w domu tak naprawdę na tworzenie wzorów po godzinach pracy. Tworzenie powiedzmy czterech różnych wariantów, różnych dzień po dniu, to też jest dla mnie no tak naprawdę strata mojego wolnego czasu, a każdy też chciałby odpocząć, <laughs> jakby nie patrzeć. Po co odpoczynek? Po co komu odpoczynek? <laughs>
Zawsze tworzę z klientem wzór. Tak po prostu to naturalnie przez te wszystkie lata wyszło. Wiele, wiele sytuacji miałem takich, gdzie siedząc i projektując samemu, później no, okazało się, że klient do tego czasu albo zmienił zdanie, albo totalnie mu to nie pasuje, albo na przykład proporcje nie odpowiadają. Bardzo ważną kwestią jest to, aby no, pod aktualne wskazówki klienta robić wzór, no i pod anatomię, tak? Czyli no, tutaj rozmiar, zacięcie mięśni i tak dalej. Zdarzają się takie sytuacje, gdzie po prostu nie dochodzi do zrobienia tatuażu finalnie na tej danej sesji z różnych powodów. Zazwyczaj to jest sytuacja, kiedy ktoś był zdecydowany od wielu, wielu lat na coś i no ja całkowicie rozbijam mu ten pomysł, no, tłumacząc, że to jest po prostu słabe w tym kontekście, że no ani nie pasuje, nie wiem, do mojego stylu, ani do aktualnych trendów. Tak jak się kiedyś robiło tribale, teraz się nie robi tribali, tak? Kiedyś się robiło gotyki, później się wiele lat nie robiło gotyków, a teraz się robi coś w podobieństwie do gotyków, tylko bardziej autorskie literki. Dany okres ma dany swój trend i to może być też jeden z powodów właśnie, gdzie po prostu klientowi wybijamy coś z głowy, no i wtedy musimy zacząć tworzyć to od zera, to coś innego albo coś w podobie, a no często, gęsto klient mówi, no sorry, totalnie rozbiłeś po prostu mój pomysł. My też staramy się takie rozmowy zostawić na sesję. Ciężko jest niektóre rzeczy wytłumaczyć mailowo czy przez telefon, prawda?
Dopuszczam obie opcje.
Chociaż zazwyczaj siedzę z klientami, bo jak rysowałam wzory przed sesją, to zazwyczaj tak wszystko musiałam zmieniać, więc sobie siadam, gadam sobie z klientem, konsultuję, tłumaczę, co jest możliwe, co jest niemożliwe. No i wtedy siedzę sobie na iPadzie, rysuję i tam co jakiś czas przychodzę i pokazuję ten wzorek. No i to rzeczywiście najsprawniej wychodzi. Nie mam nic przeciwko temu, żeby ktoś uczestniczył w tworzeniu wzoru, bo niektórzy ludzie po prostu to lubią.
Myślę, że to też zależy od niego samego, bo tutaj klienci się dzielą też na różne typy. Jedni są tacy, którzy przychodzą do nas z jakimś konkretnym pomysłem i z jakąś konkretną swoją wizją, więc wiadomo, że wtedy mają jakby większy udział w tworzeniu projektu. A są osoby, które gdzieś mają jakiś zamysł, ale totalnie nie potrafią sobie wyobrazić tego, bo jednak nie wszyscy ludzie mają taką wyobraźnię, żeby coś sobie w 100% zwizualizować. I właśnie od tego my jesteśmy w tym momencie.
W ogóle nie powinien uczestniczyć, <laughs> powinien przyjść na gotowe i wszystko zaakceptować, to co mu się pokaże. Żadnych poprawek nie uwzględniać. To by było najlepiej, no ale niestety się nie da.
Ja generalnie nigdy nie pokazuję przed sesją wzorów. Zawsze, czy nie zawsze, no przeważnie przygotowuję w dniu tatuażu wzór. Stawiam na to, żeby usiąść z klientem, porozmawiać, wyciągnąć jakieś informacje, jakby chciał, żeby to wyglądało, jakie jest jego wyobrażenie na ten temat. Oczywiście lubię, jak mi pokazuje jakieś inspiracje, czy swój wzór. Wiesz, to jest bardzo trudne, bo klienci często przynoszą swój wzór, już mnóstwo razy się z tym spotkałam i mówią, że to jest ich projekt, ich rysunek, gdzie no, w dzisiejszych czasach jest dość łatwo to sprawdzić i często potem szukam w internecie, robię jakiś mały research i okazuje się, że kłamią niestety. Przynoszą czyjś wzór albo przerysowują tak, żeby było widać, że jest to gdzieś tam nieumiejętnie narysowane, że nie są rysownikami. Raczej nie robię takich rzeczy, że chyba jest coś co bardzo prostego, no nie wiem, ktoś sobie kwiatuszka naprawdę odręcznie narysował. Ale jak już widzę, że wzór jest jakiś bardziej skomplikowany, raczej to często da się wyczuć, że klient kłamie i że to nie jest jego wzór. Więc raczej zawsze mówię, że okej, narysuję tylko to po swojemu, pozmieniam, jakby koncepcję mogę zachować, że nie wiem, ma być to przebity strzałą kruk, ale zrobię to po swojemu. Czyli zawsze robię coś od podstaw. No i też zawsze mówię, że jakby nie jestem osobą, która robi jeden do jednego, potrafi coś skopiować, więc lepiej nawet jak wykonam to od nowa po prostu, bo nie powtórzę czyjejś kreski. Nawet jak ktoś jest świetnym rysownikiem i przyniósłby mi naprawdę świetną pracę, to jednak jest zawsze jakiś tak, widać coś charakterystycznego w tej pracy.
No i wiadomo, każdy ma swój styl i ciężko jest to po prostu też powtórzyć. Zawsze na początku staram się przeprowadzić jakąś rozmowę, wyczuć klienta, czy jest jakiś otwarty, czy właśnie ma jakieś konkretne oczekiwania co do projektu, że na przykład coś ma być konkretnie umieszczonego tu, jakiś konkretnie kolor, albo że nie chce zupełnie, nie wiem, roślin, kwiatów, chce, żeby to było wesołe albo smutne. Zawsze staram się porozmawiać, wyczuć klienta, ale tak, oczywiście zdarzają się sytuacje, że przygotuję projekt. Jakby nie lubię tego, że ktoś nade mną stoi, patrzy, bo często jest tak, że coś tam sobie zaczynam szkicować, myśleć, jakby ktoś nade mną stoi, to mówi: nie, nie, czekaj, tu zmień coś, a ja jeszcze nie jestem pewna, czy to jest ta ostateczna koncepcja, więc wolę, jak ktoś sobie pójdzie wtedy na spacer, chwilę poczeka, ja sobie coś przygotuję, pokazuję wzór. W momencie, gdy komuś się coś nie podoba, staram się być elastyczna i zmienić oczywiście ten wzór. Mam też jakieś tam granice, że jak widzę, że z kimś nie potrafię się dogadać, gdzieś idziemy w zupełnie innych kierunkach. Zdarzyło mi się chyba ze 3 czy 4 razy w życiu odmówić po prostu wykonania, bo nie potrafię się z tą osobą dogadać. Czuję, że nie idzie to w dobrym kierunku, że jakby mi też ta wizja artystyczna nie odpowiada i po prostu mówię: słuchaj, myślę, że lepiej będzie, jak pójdziesz do kogoś innego i ktoś spełni twoje oczekiwania i wykona to po prostu tak, jak sobie to wyobrażasz, a ja tego nie do końca czuję. Jeżeli pracuję nad wzorem i schodzi mi się już 4 godziny, zaczyna ta czwarta godzina mija i ten projekt ciągle coś się klientowi nie podoba, ciągle coś chce zmieniać. Już jak tak przekroczysz 4 godziny pracy nad projektem, to już jest ten moment, że trzeba powiedzieć koniec i nie, że bardzo Ci dziękuję, ale no niestety myślę, że to nie pójdzie w dobrym kierunku. Że klient tego nie czuje i też zmieniać coś musisz na siłę, a Ty wiesz na przykład, że to nie będzie dobrze wyglądać. To jest ten właśnie też błąd, że często klienci nas nie słuchają. Na przykład mówimy, że no słuchaj, no ja wiem, że to chcesz, ale tak bardzo taka duża ilość detali albo w tym miejscu to będzie źle wyglądać i będziesz niezadowolony, niezadowolona. Klienci czasami są tacy, że się uprą. No ja nie robię tatuaży na siłę. Ja mówię, chcesz, jakby to jest jakaś tam moja wizja, mówię, do pewnego momentu jestem w stanie się z kimś dogadać. Jak czuję, że już jest bardzo źle, to wiem z doświadczenia, już mnie lata pracy tego nauczyły, że lepiej po prostu w pewnym momencie powiedzieć nie.
Jak widzicie, wielu tatuatorów ma odmienne zdania na temat tego, jak powinna przebiegać praca między klientem a nim czy nią. Bardzo ważna jest rozmowa z tatuatorem, zanim w ogóle zaczniecie pracę, ponieważ być może dowiesz się czegoś, co oszczędzi ci albo rozczarowania, albo zaoszczędzi wam obydwojgu pracy czy czasu. Pamiętajcie też o tym, co powiedziałem już wcześniej na początku filmu. Tutaj w domyśle chodziło o to, że tatuator ma już informacje, których potrzebuje do stworzenia projektu, a pytałem konkretnie o udział w procesie dosłownego projektowania, czyli rysowania, szkicowania itd. I oczywiście spodziewam się, że sporej części z Was ich zdanie niekoniecznie się spodoba, Natomiast podkreślę to, co zawsze. Wybierajcie tatuatorów świadomie. Zapytajcie, jak lubią pracować i nie idźcie do tych, których sposób pracy Wam nie odpowiada. Ponieważ nawet jeśli wybierzecie pod względem stylu takiego idealnego tatuatora, który Wam idealnie pasuje, który idealnie zrobi Wam projekt, to możecie się rozczarować lub po prostu otrzymać efekt kompletnie inny od tego, co byście chcieli. Pamiętajcie też o tym, żeby sprawdzić moje social media, bo często pytam tam o tematy kolejnych odcinków, czy o to, o czym jeszcze chcielibyście usłyszeć. A jeśli chcecie zapytać o coś związanego z dziarami, to wbijajcie na naszą grupę Dziaratornie na Facebooku. I to już tyle na dzisiaj. Kończymy i widzimy się za tydzień o 17:30. Siema!